Dzień dobry, z tej strony John i witam was bardzo serdecznie na początku nowej serii, a ta nowa seria będzie polegała na tym, że zanim odwieszę buty na kołku, to będę chciał osiągnąć swoje szczyty, jeżeli chodzi o FC25. O co mi chodzi? No chodzi mi przede wszystkim o to, żeby stać się elitarnym graczem, czyli wbić do elitarnej dywizji w FC25, to mi się jeszcze jak dotąd nie udało, a mój drugi cel to wbicie 13 winów FUT Champions, czyli mogę się pomylić tylko dwa razy. W zasadzie to najlepiej, żebym się w ogóle nie mylił i bił 15 winów i zdobył rangę pierwszą. Oczywiście sky is the limit, ale ja wierzę, że pierwszy krok to będzie te 13 winów i o to będę starał się walczyć. Skład mam potężny, piłkarze i piłkarki zaangażowanych, więc tutaj o motywację się wcale nie boję, ale wiem, że każdy zespół potrzebuje lidera z prawdziwego zdarzenia. Dla mnie takim liderem będzie nie kto inny jak kapitan reprezentacji Holandii, ikona światowego futbolu Johan Cruyff. Jestem przekonany, że z nim w zespole uda mi się zdobyć to, co najważniejsze, czyli chwałę oraz szacunek na dzielni.
Let's do this.
Tak wygląda moja jedenastka. Urodzinowa Wilson na ataku. Zapewniłem jej nowe wdzianko, no ale jest też Bonmati, Matuidi, Rodman po ewolucji. Pani Reiten, która bardzo chce grać w tym zespole, bo nie dość, że przyszła jako niewymienna zawodniczka, no to jeszcze domagała się za każdym razem tego, żeby ją przewidzieć w kolejnej pierwszej jedenastce, kiedy wchodziła ze zmianami i serwowała asystę bądź bramkę. Także Reiten, liczę na ciebie. Jest nieodżałowany Hernandez, jest Tchouaméni, jest Ferdinand, Cafu i Casillas, który ostatnimi czasy jest strasznie OP. No ta jedenastka musi nam przynieść chwałę. Johanie, wyglądasz fantastycznie, byłeś straszliwie drogi, ale ja liczę, że ty z tymi swoimi atrybutami pokażesz, co to znaczy wbijać najwyższe rangi. Pora powalczyć w pierwszym meczu. Do elity zostało mi
A few minutes later.
4 wygrane spotkania dzielą mnie od elity. Nie mogę się oczywiście pomylić i zremisować ani przegrać, no ale 4 razy pod rząd wygrywam, jest elita. Jazda, let's go! Pierwszy oponent. Uch, robimy to. Cristiano Ronaldo na ataku. Uch. Obroniłeś, Ferdinand, a ten sprint boost to byłby bardzo niebezpieczny. Bale by już w zasadzie był nie do dogonienia dla mnie. Johan, Rodman, mamy to? Nie! Czemu nie lobowałem? Oj, teraz puściłem tego Messiego. Uch. Kolejny sprint boost obroniony. Na razie go czytam, ale w końcu mu się uda. Teraz Johan. Lecisz na tym skrzydełku. Piłka do Wilson. Wilson. Czemu tak słabo? Ale Rodman to przechwyciła. Może od razu mogłem w pole karne podać, no ale teraz to już się tego nie dowiem. Wilson 1-0. Mamy pierwszą bramkę, także rywalu. Byleś kick-offa teraz mi nie strzelił. Blaise Matuidi. Mamy Rodman. Jest Cruyff. Może jakaś fineska.
Jest pozycja! No ale Van der Sar na posterunku. Rodman! Van der Sar. A i więcej dryblingu. Dlaczego ja tak ze stojącej piłki staram się strzelać? Oj nie. Nie! Tchouaméni, miałeś go! Ale dramat. No ale nie biegaj tak. Do przodu. Nie wierzę w to. Dlaczego jak z takim opóźnieniem oddaję te strzały? Ej, no nie jestem w stanie nic zrobić. I Cristiano Ronaldo będzie trzecia. Będzie trzecia. Nie będzie trzeciej. Ech. 3-1. Może teraz, ale to prosto w niego ten strzał. Ej, co jest? Ta gra bywa strasznie niedorzeczna. Potrzebujemy zmian. Ronaldo. Conceição. Let's go, musimy nadrobić 3 bramki. Jezus, Salma, co ty? Conceição, no Van der Sar wszystko wyciąga. Jak już są te nieliczne sytuacje, kiedy mogę oddać strzał, no to wszystko jak krew piach. Tchouaméni. <laughs> Dawaj. Puść tego Cristiano. O! Mamy drugą bramkę. Cristiano Ronaldo. Jest! Już myślałem, że nie trafię tego, no ale Conceição dał radę pod poprzeczkę. Myślę, że za mocno uderzyłem, ale on mimo wszystko stwierdził, że to musi być gol. No i strzelił tego gola. Dobrze, dobrze, jeszcze jest wiara. Ale obawiam się, że równie ważne jak strzelenie jeszcze jednej bramki będzie to, żeby jeszcze jednej bramki nie stracić. Rywal naprawdę potrafi mnie zaatakować sporą liczbą piłkarzy. Lecimy, mamy miejsce. Mamy czas.
No ale dlaczego tak podałaś? A, jestem zgubiony. 5 minut zostało. Jeżeli teraz nie wykonam jakiegoś zrywu... O nie, idę po wewnętrznej. Dobrze. Starałem się. Starałem się i się postarałem, ale kiks teraz rywala. Trzeba było walczyć do końca i mamy to 4-4. Wydawało się to nieprawdopodobne, no wręcz nie do zrobienia, no ale ja to zrobiłem. I mamy jeszcze czas, żeby odnieść zwycięstwo. Ja walczę o pełną pulę. Tutaj mi remis nic nie da. Znaczy da mi, że mniej stracę, ale walczę. Cruyff, lecisz. Gol! Mamy to! Aitana Bonmati! 5-4. Do końca się gra. Gra się do końca. I ja to właśnie pokazałem. Cruyff popatrzył. No była tutaj szansa na strzał finezyjny, no ale ja nie chciałem strzału finezyjnego. Ja chciałem tutaj zagrać zespołowo i zagrałem. Dobra, dobra, nie skiepścić tego teraz. Na czas. Ferdinand, ostatnia minuta, koniec! To jest to, to jest to. Cruyff bohaterem. Znaczy nie tylko, ale między innymi udało się. 3 spotkania i będziemy to mieli. Bobby Charlton, Maradona, chyba też Bonmati, Zidane. Nie spojrzałem na skład rywala. Może mi się to zemścić. Zresztą, nieistotne jakim składem gra rywal. Ja muszę grać swoim i wierzyć w swoich ludzi. Mamy Reiten. Zagrać piłkę do środka, będzie możliwość. Tak, Aitana Bonmati mamy. Nie, pomyliłem Aitanę z Wilson. Nieistotne. Przepraszam cię, Sofia. No ale zmieniłaś nazwisko i trudno mi się teraz połapać w tym wszystkim. Oj, dobrze. Powalczyłem z tym Maradoną, ale teraz faulowany jestem. Gdzie jest sędzia? Cruyff, jakaś prostopadła piłka. Może Rodman teraz wyskoczy tam. Dobrze. Finezja! No, ale taka bez życia to była finezja. Trzeba było poczekać. Jezus, ile podań on potrafi wymienić w polu karnym. Ależ Teo teraz wystartował. Puszczę go. Teo Hernandez! Solowa akcja! Nie. Cruyff na skrzydle. Rodman. Wilson. Mamy to. Druga bramka. I taniec zwycięstwa, chociaż przedwczesny, no to mimo wszystko zasłużony. Wilson! Trzecia bramka i to chyba będzie Rage Quick. Quick? No też quick, bo w pierwszej połowie, ale quit. Będzie?
Dwa mecze. Wygram dwa mecze i mamy ligę elitarną. Trzeba wygrać 3, zanim wygram 4. No niestety, nie ma tutaj przystanków, tutaj nie ma checkpointów, tutaj trzeba po prostu wygrywać mecz za meczem. Donnarumma, Maldini, Militao, Camavinga, Toure, Zidane, Henry, Kvaratskhelia i Lamine Yamal. Brutalny atak. Ojejku, tego Henry'ego jest tak trudno zatrzymać. To jest jedna z najlepszych kart w tej edycji. O nie, wyszła mu ta piłka, ale się zawahał. Dobrze. Chyba się zła animacja wczytała w tym biegu i miałem trochę tutaj szczęścia. Rodman. Wilson przesunął się. Dlaczego ja nie patrzę w ogóle na bramkarza? Yamal. Uch, Casillas. O to chodzi. Teraz taka przebijanka mała. Może się uda to przerwać jakąś akcją z mojej strony. Ojej. Pięknie. To uwielbiam Wilson. On ma fantastyczny, fantastyczny dribbling. I mamy pierwszą bramkę. Rywal chyba robi jakieś zmiany. Będzie szukał innego rozwiązania taktycznego. Dembele za Yamala. Szybka reakcja rywala. Nie ma przebacz. Nie pokażesz klasy w pierwszych minutach, lecisz. Zwycięstwo tutaj daje mi już walkę o dywizję elitarną. Mamy Reiten. Wilson. Trzeba było szukać Rodman jeszcze. Dribbling. Żebym się sam nie pogubił w tym kiwaniu. Jejku, po co tak? A może? Ech. Bonmati! Mamy 2-0. Znalazłem ją i strzeliłem. No Aitana ma mocne kopnięcie, jeżeli chodzi o obręb szesnastki. Także super. 2-0, ale to jeszcze nie jest rozstrzygnięte. W pierwszym meczu mój rywal miał 4-1 i to przegrał. O nie. No i to się zaczyna. Kvaratskhelia, pierwszy jego strzał, kick-off. No i po oknie. Nigdy tak piłka lekko nie leci w okno, jak wtedy, kiedy się odrabia kick-offa. Niesamowite to jest, ale tak to działa w tej grze. Niestety, prosta bramka. No i rywal szybko łapie kontakt. Trzeba tego Kwarę uważać. Rywal na razie wszystko przeprowadzał w zasadzie prawą stroną boiska, a teraz jak tylko raz zagrał na lewą, no to miałem od razu kłopot, a teraz Cruyff. Finezja, gol!
Cruyff, to są te momenty, w których pokazujesz klasę i to mi się bardzo podoba i bardzo tego potrzebujemy. Koniec pierwszej połowy. Mamy teraz okazję trochę dychnąć. Ufam temu zespołowi, naprawdę im bardzo ufam. Dobrze zacząć drugą połowę, nie stracić szybko bramki, to jest istotne. Może nawet strzelić jakąś, kto wie. Niepotrzebnie tak łatwo oddaję piłkę, ja przecież prowadzę 3-1, ja mogę teraz poszanować to wszystko. Podać do mnie i do ciebie. To rywal musi ścigać. Czemu ja sobie zawsze muszę to przypominać? Super piłka, Wilson, minąć Maldiniego, udaje się, chociaż wypchnął mnie za pole karne. Teraz mamy Aitanę! 4-1. Tego już nie możemy dać odrobić. No ale jest identycznie ten sam wynik, który był w pierwszym meczu, a ja nadrobiłem, więc jeszcze baczniej muszę teraz uważać na tyły. Mamy to Cruyff. Super, jaki on jest zwinny, jaki on jest ruchliwy. Podanie do Matuidiego, który nie wiem dlaczego się tak zagonił pod pole karne, ale może z tego coś wyjść. Wilson. Theo, teraz mamy Reiten. Super podanie od naszego francuskiego lewego obrońcy. Reiten. Theo radzi sobie z Thierry Henrym, który jest niewidoczny w tym spotkaniu. No ewidentnie Francuza nie widać. Pora na zmiany. Puścimy świeże nogi. I jest Cruyff. I to jest gol. To jest 5-1. Nie oddamy już tego rezultatu. Rywal wyjdzie. Rywal wyjdzie. Tak jest. Tak jest. Mamy to. Będzie mecz o elitę. Ale to w następnym odcinku oczywiście. Zakończę go cliffhangerem. Mam nadzieję, że ta seria bardzo wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Oczywiście zobaczymy się już wkrótce, a tymczasem do zobaczyska. Pa, pa.